Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
9 lutego 2024, 17:45 jest. Producenci przez lata poszukiwali najlepszych opcji poprawy układu jezdnego w samochodach. Rozwój systemów tłumienia i zawieszenia był jednym z tych elementów badań, a jego ewolucja była znacząca. Wśród dostępnych systemów zawieszenia znajduje się system pneumatyczny lub pneumatyczny. System ten zapewnia dość miękkie tłumienie drgań samochodu i jest stosowany głównie w dużych pojazdach przewożących duże ciężary, takich jak autobusy lub ciężarówki. W tym artykule pokażemy, jak działa zawieszenie pneumatyczne. Co robi układ zawieszenia? Układ zawieszenia umożliwia połączenie podwozia samochodu z kołami, co jest prawdopodobnie jego najbardziej oczywistą rolą. Ma jednak inne zadania, które są niezbędne do prowadzenia każdego samochodu, takie jak utrzymywanie przyczepności na drodze poprzez tarcie opon, zapewnianie odpowiedniej wysokości jazdy, amortyzowanie nierówności w przypadku uderzenia w dziurę, ponieważ zawieszenie pomaga absorbować odbicie po kontrolowaniu energii, a także redukuje wibracje. Układ zawieszenia jest zatem również niezbędny do utrzymania poziomu samochodu. Nie jest to jednak pojedyncza część, ale kilka komponentów, które łączą się, aby osiągnąć efekt, którego doświadczasz każdego dnia podczas jazdy samochodem. Części te to głównie drążek skrętny, amortyzatory, sprężyny i rozpórki. Zawieszenie pneumatyczne i jego zastosowanie. Zawieszenie pneumatyczne to zaawansowany system, który staje się coraz bardziej popularny w nowoczesnych pojazdach ze względu na jego zdolność do zapewniania płynnej i wygodnej jazdy. Ta innowacyjna technologia zastępuje tradycyjne sprężyny stalowe sprężynami pneumatycznymi, oferując szereg korzyści, w tym lepsze prowadzenie, regulowaną wysokość jazdy i zwiększony komfort. Budowa i działanie. Sercem układu zawieszenia pneumatycznego są resory pneumatyczne, które są zasadniczo gumowymi miechami wypełnionymi sprężonym powietrzem. Te komory powietrzne są montowane pomiędzy ramą pojazdu a elementami zawieszenia, takimi jak wahacze lub osie. Gdy pojazd jest w ruchu, komory powietrzne utrzymują ciężar pojazdu i pochłaniają wstrząsy i wibracje z drogi, zapewniając efekt tłumienia.
który poprawia komfort jazdy. Jedną z kluczowych zalet zawieszenia pneumatycznego jest możliwość regulacji wysokości pojazdu w zależności od warunków jazdy lub preferencji kierowcy. Kontrolując ilość powietrza w komorach powietrznych, system może podnosić lub obniżać podwozie pojazdu. Funkcja ta pozwala kierowcy podnieść pojazd do jazdy w terenie lub obniżyć go w celu poprawy aerodynamiki i prowadzenia przy wyższych prędkościach. Układy zawieszenia pneumatycznego zazwyczaj zawierają również sprężarkę, zbiornik powietrza i elektroniczną jednostkę sterującą, ECU, do zarządzania działaniem systemu. Sprężarka spręża powietrze i przesyła je do komór powietrznych, podczas gdy zbiornik powietrza przechowuje nadmiar powietrza, zapewniając szybki czas reakcji. ECU monitoruje różne czujniki, takie jak prędkość pojazdu, siły na zakrętach i działania kierowcy, aby dostosować ciśnienie powietrza w czasie rzeczywistym i zoptymalizować jakość jazdy i prowadzenie. Oprócz poprawy komfortu jazdy i możliwości regulacji, systemy zawieszenia pneumatycznego mogą również poprawić możliwości holowania i ciągnięcia pojazdu. Regulując wysokość jazdy w celu utrzymania równej postawy, zawieszenie pneumatyczne może pomóc w zapobieganiu ugięcia podczas ciągnięcia ciężkich ładunków lub holowania przyczep, poprawiając stabilność i bezpieczeństwo. Może Cię zainteresować.